Dobra.
Dobra, ja wychodzę, nie boję się ich. O kurwa, Co to jest?
Idą Otomanie, idą Otomanie.
Co to jest pan Wołodyjowski, kurwa?
Dobra, spokojnie, okopać się, ukryć się, skitrać się, przeładować. A to RS-y!
Trzy!
Ja z tyłu domu.
No i wszystko jasne. A, padł jeden. Dobra. <clears throat> Podchodzą, podchodzą. Ostrożnie, szereg, bo mogą jeszcze dać salwę.
Spokojnie. Czy ja ci kiedyś umarłem?
Idą do góry.
Dobra, panowie, zajdziemy ich dywersyjnie. Co może pójść nie tak?
Kiedyś tak.
Nie! Ja tu siedzę.
O, dobra, to był głupi pomysł.
Wiesz.
Ale przynajmniej kolejnego otłukę. <clears throat> Dobra, spokojnie.
Uważajcie, oni nie panikować.
Tu już otaczają ten domek.
O kurde, co oni tam robią?
Jeszcze z drugiej strony lecą.
No właśnie wiem.
Jeszcze z prawej są.
Chodźcie, chodźcie, dobra, dobra, do walki, do walki, w mele, w mele. Tylko uważajcie cały czas, bo mają jeszcze chyba strzelców. Kolejny poszedł. Kurde, na tej ostatniej rundzie coś mi za dobrze idzie. Cofnij, Karol, cofnij.
Walczę z jednym.
Znaczy nie za bardzo, kurwa, bo tam jest kolejna linia. Dobra, cofamy, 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 cofamy. Uważajcie. Dobra, Karol, musimy się przegrupować, bo nie da ciła. Karol, Karol. Dobra, chodź tutaj, szybko do mnie chodź.
Ja jestem za domem, goni mnie dwóch chłopów.
Dwóch jest odciętych, chodź tutaj szybko.
Co on tu robi? Tam.
<laughs> A, takiego wała jak Polska cała się.
Trafiłem ostatnim, ale wygraliśmy.